Siema, siema, tu AdikDarkCero. Witam was w kolejnym moim filmiku z Call of Duty Modern Warfare 2. Dzisiaj gramy na mapie Strike, tryb gry Team Deathmatch. Czym dzisiaj będę grał? Dzisiaj standardowo jak na każdej mapie, którą bardzo dobrze znam, czyli zagram runnerem, obowiązkowo TAR-21 z tłumikiem, Semtex, dwa granaty ogłuszające i do tego perki Maraton, Waga Lekka i Ninja. Muszę powiedzieć, że coraz częściej, nie tylko już ja, ale mój klan Rac, zostajemy <laughs> wyzywani od cheaterów. Na początku mnie to denerwowało, później muszę przyznać, śmieszyło mnie to bardzo. A teraz nawet mi to poprawia humor, jak ktoś mnie wyzwie od cheatera. Skoro mnie wyzywają od cheatera, znaczy, że gram tak dobrze jak osoba z jakimś botem czy wallhackiem, czyli gram bardzo dobrze. I to mnie właśnie cieszy. Na tej planszy staty będą no nawet dobre jak na tą mapę. Widzicie, Wiedźmin już na starcie wyzywa od cheaterów. Podczas tej gry będzie właśnie takie jedno wielkie wyzywanie od cheaterów, każdy każdego. A wszyscy będą mieli staty praktycznie. Kille będą równały się ilością deadów. Ilości deadów. No i co muszę powiedzieć, rozgrywka była fajna, fajnie się grało. Mam przyszykowane jeszcze 4 inne filmiki, ale nie wiem, kiedy je wrzucę. Nie mam za bardzo czasu na nagrywanie komentarzy. I co muszę powiedzieć, zapowiadam więcej filmików w dziale gameplaye. Będę pokazywał gry, które przeszedłem. Niekoniecznie będzie to walka z ostatnim bossem, ostatnia misja. Po prostu najciekawsze według mnie momenty danej gry, które możliwe, może nie graliście, może już graliście. Jak nie graliście, to jeżeli wam się spodoba, to może zagracie. Postaram się zachęcić do gier, które ja grałem i według mnie są bardzo fajne. Pierwszy filmik powinien się ukazać już niedługo, będzie on z gry Devil May Cry 4. Pokażę tam walkę z pierwszym bossem, który według mnie wyglądał najlepiej. No i z Devil May Cry później może pokażę jakieś filmiki z Crysisa 2, Front Mission Evolved. No i obowiązkowo filmiki z Kala też będą. Jak najbardziej. Za niedługo może też pojawią się filmiki z Black Opsa.
I co jeszcze? Filmiki będą w coraz lepszej jakości, ponieważ mój sprzęt będzie coraz lepszy. Także filmiki właśnie będą coraz lepsze. Pod koniec tego filmu jest urywek z kamery ofiary dającej zwycięstwo, gdzie zobaczycie na listę graczy, to jestem sam w teamie z Denisiewskim z mojego klanu, na 6 innych przeciwników i co mnie zdziwiło, na początku przegrywaliśmy z nimi, a potem w dwójkę sami rozgromiliśmy 6 innych graczy, w tym był tam właśnie Wieczny z naszego klanu. Chciał być właśnie w teamie przeciwnika, gdzie było ich 6, ponieważ chciał im dać większe szanse, ale mimo tego, że wygrywali na początku, przegrali. No, według mnie ten mecz był epicki, ponieważ jeszcze nigdy się tak nie zgrywaliśmy właśnie z Denisem, z Denisiewskim. No i w dwóch rozgromiliśmy właśnie tamtą szóstkę. O, tu jak widzicie już jest wyzywanie od aimbotów. Gościu ma staty bardzo niskie i niby ma aimbota. Po prostu, no nie wiem, czy to jest różnica FPS-ów, czy co. Czasami właśnie tak może się zdawać, że ktoś ma aimbota. No tutaj właśnie na respie dostał. A poza tym niedoświadczeni gracze często właśnie mówią, że ktoś ma aimbota, patrzą na kilka i ktoś ich zabił tak wychodząc od razu. A muszę powiedzieć, że to jest kwestia przyzwyczajenia się już do danej mapy. Ja na Strike'u, Crashu i tych innych mapach grałem od Koda czwórki, więc wychodzę z zakrętu i od razu patrzę w dane kampy. Bo jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie ktoś tam siedzi. Tak samo tutaj często trafiam semteksami w kogoś. To jest właśnie to, że z przyzwyczajenia wiem, gdzie kto może kampić. A jak widzicie teraz, często tam ktoś kampi właśnie. No, podczas tego meczu właśnie często zobaczycie, jak Wieczny kampi, ponieważ nie chciało mu się grać, to postanowił, że będzie kampił całą grę. No najczęściej mu to bardzo dobrze <laughs> wychodzi, ale jak jesteśmy razem w teamie, no to już gramy razem, nie kampimy. Kilka razy właśnie tutaj podniosę Intervision z termicznym, co pomoże mi potem dobić kilka właśnie fragów. No tutaj już Wiedźmin przyczaił na mnie właśnie tak dziwnie od razu wychodzi i od razu na mnie.
No tam też właśnie u góry się często kampią. Jest dobry widok na całą mapę. No i widzicie, no już nawet proszę, żeby kogoś zbanować. No ale niestety, no nie ma takiej możliwości. Ostatnio też zacząłem wraz właśnie z kolegami z klanu grać na modach. Nie wiem, czy będę zapuszczał te mody na multi, właśnie z innymi graczami, póki co gramy tylko na prywatnym. No ale mody są fajne, właśnie bardzo dużo, dużo tych modów mamy. <laughs> Bardzo śmiesznie zazwyczaj jest. No, komuś się udało przeżyć. No i może jak będzie więcej osób do tych modów, no to nagram co nieco z rozgrywek właśnie na modach. Kilka modów właśnie sam napisałem. I muszę powiedzieć, że nawet fajnie, fajnie wyszły. Zazwyczaj łączę właśnie kilka innych modów w jeden fajny, biorę to co fajne i łączę w jeden. No i widzicie, jeden jedzie na Wiedźmina, a jeden jedzie na kogo innego. Podczas tej właśnie gry często się wyzywali od cheaterów, a staty wcale nie były takie jakieś mocne. No, jest paczucha. Też zauważyłem, jeżeli chodzi o paczki, to często jest albo nam się trafiają same radary UAV, albo właśnie strzelec śmigłowca AC-130. To jest jakoś właśnie dziwnie zbalansowane. A co do broni właśnie w Call of Duty, no jaką bronią byśmy nie grali na trybie hardcore, czy właśnie trybie z mniejszym życiem, no zawsze zabijemy na strzał. Właśnie te bronie są takie słabo zbalansowane, bo jaką broń nie weźmiemy, nawet pistolety zadają taki damage jak te właśnie FAMAS czy inna broń. Właśnie słaby balans broni jest. No ale to jest Call of Duty. Dlatego tutaj no nie patrzę na jakąś broń, żeby była fajna na staty, tylko właśnie głównie patrzę na celownik. TAR-21 akurat ma bardzo dobry celownik, tak samo jak M4A1. Nie potrzeba właśnie żadnego Red Dota czy innego celownika.
I wracając do tego filmiku, tego urywku, co będzie na końcu. W tym urywku właśnie przedstawiam, jak z Denisem wygraliśmy z teamem przeciwnika. A muszę powiedzieć, że nie było łatwo, bo cały team przeciwnika kampił i to bardzo chamsko. Siedzieli po trzech w jednym miejscu, gdzie przy każdym przejściu właśnie były zostawione claymory. O, właśnie coś takiego, jak pokazuje nam Wieczny przez całą rozgrywkę tutaj. Cały czas gdzieś siedzi. I dziwnym trafem trafia zawsze na mnie. Ale potem go tam ściągam. Co też muszę powiedzieć, że bardzo często pomaga mi właśnie radar. Nie gram na BSP, ale to bardzo pomaga. Właśnie często przez radar ludzie piszą, że ma się haki, ale wtedy trzeba wyjaśnić, że miało się radar. I nie ma problemu, chociaż oni wiedzą i tak swoje, wiedzą lepiej. Teraz niby zaczyna się szkoła, ale i tak będę miał dużo czasu, żeby nagrać właśnie jakieś komentarze, więc postaram się to robić częściej. Co też muszę zapowiedzieć, że zacznę nagrywać, jak tylko wyjdzie seria Minecrafta wersja 1.8. Zacznę nagrywać wraz właśnie z kolegami też, głównie z Call of Duty. Zacznę nagrywać filmiki z Minecrafta właśnie na moim serwerze. Będziemy nagrywać filmiki z Minecrafta, również przerzucamy się na tryb kooperacji w różnych innych grach. Myślę, że to będzie Left 4 Dead, dwójka, Borderlands. Póki co zostajemy przy Callu. Tutaj zaraz właśnie będzie kilka ostatnich strzałów. Także filmików będzie dużo więcej. Nie będzie to tylko Call of Duty, chociaż nie zostawię Calla. Także będzie co oglądać. Tutaj zaraz będzie bardzo <laughs> dziwna akcja, ponieważ strzelałem w gościa non-stop cały czas i nie trafiłem go. O, właśnie z tym po lewej. Nie wiem, jak on to robił, ale strzelałem cały czas i go nie trafiłem. Śmiesznie to wyglądało, dlatego postanowiłem przyczaić się na niego. Już powoli mecz dobiega końca, jeszcze 5 fragów i będzie koniec.
Tutaj właśnie, gdzie siedziałem z tym Intervision, opłaca się rzucić właśnie Semtex, jak przychodzimy tu z innej strony, bo często ktoś tu siedzi właśnie ze snajpą skampiony. I tutaj jest jeden frag do końca został i jak zobaczycie przez okno, tam na końcu będzie biegł Wiedźmin. Mogłem go ściągnąć teraz właśnie snajpą, ale nie wiem czemu, chyba go nie zauważyłem wtedy. Postanowiłem go właśnie uderzyć Predatorem. Jak widzicie, Wiedźmin kontra Predator. Wiedźmin nie ma szans. I to koniec meczu, także jeżeli wam się podobało, to oceniajcie, wypowiadajcie się, komentujcie właśnie jak najbardziej. Jeżeli wam się bardzo podobało, subskrybujcie. Im więcej będzie właśnie subskrypcji, tym więcej będzie filmików. A tu widzicie końcówkę tego meczu i nasz score. Na razie.